Witam Państwa bardzo serdecznie. To moja kolejna relacja z płonącego miasta aniołów. Obecnie w Los Angeles nadal trwa kilka pożarów, a moje nagranie dzisiaj nad jeziorem. Psychologicznie na pewno, dlatego że dla wszystkich mieszkańców Los Angeles jest to bardzo trudny czas, jest to kryzys, dlatego że nie ma właściwie ani jednej osoby, nikogo, kto nie jest bezpośrednio lub pośrednio dotknięty trwającymi od ponad tygodnia pożarami. Z racji tego, że sparaliżowana jest całkowicie zamknięta część miasta, to tak jakby odciąć część ciała od organizmu. Czy on wtedy może nadal normalnie funkcjonować? Nie. Dlatego, że zniszczono nie tylko domy, biznesy. Obecnie także planowany jest i ogłoszony został plan Marshalla dla miasta Los Angeles, szczególnie w dzielnicy Pacific Palisades, tam gdzie są największe zniszczenia. Pożar niestety nadal trwa, nadal nie jest ugaszony. Wielu z mieszkańców Los Angeles przeżywa w tej chwili swoisty stres, który po takim wydarzeniu każdy może mieć, dlatego że ludzie stracili nie tylko domy, stracili miejsce pracy, stracili budowane przez nieraz kilka pokoleń biznesy. Tak się szczególnie mówi o dzielnicy Altadena, która jest bardzo blisko Pasadeny i są to najstarsze dzielnice w Los Angeles. Także ten kryzys trwa i trauma, dlatego że to, że miasto nie jest sparaliżowane, spalone są dzielnice, części miasta, ale ma to wpływ na całość i na mieszkańców. Nikt właściwie nie czuje się normalnie, powietrze jest nadal zatrute. Jak Państwo widzą za moimi plecami, jest to zachód słońca, ale jest taka łuna. Cały czas nad miastem jest pewna łuna. Powietrze jest nadal niezdrowe, dlatego że przy takiej liczbie pożarów, i pamiętajmy, płoną domy, biznesy, w domach są różne chemikalia. To wszystko się paliło, się pali i to jest nadal w powietrzu. Także nadal są ostrzeżenia o zatrutym powietrzu, ale ludzie żyją życiem codziennym. To tak jak w Polsce, porównajmy to do wojny. Gdy była wojna w innych częściach kraju, nadal ludzie normalnie funkcjonowali. Także te spalone dzielnice można porównać do miejsc, które zostały zniszczone, zrównane z ziemią przez wojnę.
Oczywiście dla nas Polaków to jest pamięć zniszczonej przez Niemców Warszawy, całkowicie wypalonej i innych pięknych polskich miast. Wiadomo, że Los Angeles nie jest miastem tak starym i w tym sensie historycznym, ale jest ikoną kultury filmowej, jest częścią amerykańskiej duszy, która wpisana jest w to, czym Ameryka jest, co budowano przez wiele pokoleń i to w tym momencie jest zniszczone. Jak będzie odbudowane, tego nie wiemy, tego nikt nie wie. Ale wiele osób, które straciło domy, mówi jedno, że nie wszyscy są milionerami, którzy tam mieszkają, nawet z racji tego, że są tam najdroższe domy, nie tylko w całej Kalifornii, ale w całych Stanach i najdroższa ziemia. Dlatego, że niektóre z tych domów, właściwie bardzo często większość, było kupione kilka pokoleń wcześniej. To generacje to budowały. I w tym momencie odbudowanie tego jest zupełnie niemożliwe. Także są tam domy aktorów, słynnych projektantów, słynnych architektów. To były ikony tego, no można nazwać nawet dzikiego zachodu. To były historyczne miejsca przypominające o tym, jak miasto aniołów powstawało.